Hejka, witajcie. Dzisiaj zajmiemy się zbudowaniem takiego fajnego domku. Widzicie, jaki piękny, no normalnie cud, miód, malina. Zaraz wam pokażę na poradniku, jak to zrobić. Więc ruszajmy do mojej niesamowitej pracowni. Ło. Tu mamy dość terenu, żeby zbudować właśnie taki niesamowity domek. Dobra, to lecimy. Ale ten będzie trochę większy. Zbudujemy go na przykład tak. O. Na tyle? No dobra, tu jest pięć. To teraz pyk, tak. I później tak, o. Później dajemy sobie tutaj. I tutaj będzie raz, dwa, no już trzy, cztery, pięć. O. Pięć? Mieści się pięć. Dobra, to jeszcze dużo mamy miejsca i tutaj tu znowu tak dajemy dwa z tej strony. O, tak, tak. Tutaj do góry. O. I tutaj dajemy cztery takie bloki. Mamy trzy. Tu czwarty. Później dajemy to tak. O. Później znowu tak. O, i tutaj też. Tak. Później to jeszcze można lepiej ulepszyć. Dobra, trzy, cztery, pięć. No i tutaj tak. O. Pyk. Mamy to? Mamy. I to tak mniej więcej wygląda jak pnienie, pień drzewa. O. I później lecimy gdzieś tyle. Tu z boku gdzieś się pokażą e, wymiary dla Was. Będą widoczne, żebyście normalnie mogli sobie później taki domek zrobić. Tutaj damy tak. No, dobra, tu trzeba. O, tak. Taki szeroki, albo o, dobra. Dodamy tutaj tak, parę tych. No. Pyk. Mhm, jest na pięć, dobra. Dajemy tak. Do góry, pyk. Tu usuwamy. <laughs> Żeby nie było, co nie? Hmm. Tutaj też, o. Za chwilę jak go będę budował, to będzie wszystko na przyspieszonym materiale. To sobie później ee, poprawię. No dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I później tutaj, o, tak. I tu normalnie tak. Tutaj dajemy sobie pyk. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O. Prezentuje to się nieziemsko fajnie.
Ta, ta, ta. O, tak. Tutaj sobie to zaraz usunę. Mhm. No i mamy. To można usunąć. Tutaj pięknie tutaj zrobić. No. To zaraz będziemy dawać tutaj z tematem i wszystko będzie na przyspieszonym filmiku. Zobaczymy się na koniec, jak to fajnie będzie wyglądać. No to więc uważnie oglądajcie, bo będzie jazda bez trzymanki. <laughs> No to teraz jak wybudowaliśmy nasz niesamowity domek z drewna w kształcie kłody, to teraz tutaj wysokość musi być jedenaście. Tutaj w najgłębszym też macie jedenaście. A sobie zaczynamy od pięciu, później mamy sobie tutaj siedem, tutaj już macie dziewięć, a tu jedenaście i później dajemy sobie tutaj cztery do góry i tak samo tutaj <laughs> dajemy sobie na jedenaście, na dziewięć, na siedem i tutaj na pięć. I tak samo tutaj sobie dajemy do końca. I sobie robimy jak chcemy te otwory na szkło. Możecie sobie dać cztery od tego albo mniej. I z tej strony tak samo. Tutaj sobie też możecie zrobić takie przeszklone coś, jak tutaj.
I tutaj sobie robicie normalnie wejście. I tutaj też drabinki warto dać. Wtedy możecie sobie o, na górę wejść i tutaj urządzić sobie swoją no, część mieszkalną, a na dole dać część użytkową. Na przykład tutaj farmę, żebyście mieli co jeść i różne piece i inne takie rzeczy. Skrzynie, crafting. No normalnie fajnie to zrobić. I żebyście tutaj mogli fajnie sobie spędzać czas. No, ten domek jest większy od tamtego mniejszego, co ja sobie tam zrobiłem, ale też na większe potrzeby. O. O, tutaj dać tak. O, na przykład. Eh. Ja bym prosił tak. I tutaj dać sobie normalnie różne takie inne fajne rzeczy. Tylko trzeba ruszyć głową, no. I wtedy będziecie mieli coś fajnego. O, na przykład to. O, tu. O. I tutaj. I tutaj też z tej strony tak sobie fajnie możecie to urządzić. No, bo z tamtej strony jest mniej miejsca. A tu więcej. <laughs> Mogę to też na, bardziej na środku dać, żebyście mogli to zobaczyć. A też później wam nagram, jak to ozdobiłem i urządziłem w środku. No. Domek wydaje być fajny. Też górną część możecie dać niżej i podzielić ten domek na trzy części, ale mi tak do gustu przypadł. O, tak zrobić go. No, to teraz wiecie, jak zrobić taki fajny, drewniany dom w kształcie no czego? Pnia drewna. Jeszcze wam tutaj gdzieś z boku rozpiszę, jakie to ma wymiary, żebyście wiedzieli. No. Zatrzymajcie się. Hej!